Hej, witajcie. Ale co Wam chciałem teraz pokazać, to to, że będę teraz dla Was nagrywał unboxing dyfuzora olejków eterycznych, zapachowych, aromatycznych. Po prostu taki rozpylacz, z tego co ja wiem, nie wiem, pewnie to trochę wpływa na zwiększenie wilgotności powietrza, ale też rozpyla przepiękny zapach. W tym przypadku mamy w zestawie tutaj zapach zielonej herbaty i lawendy. Także jestem ciekaw, też mam tutaj właśnie cenę za 14,99 do zakupu w Lidlu. Czemu taki produkt? No bo jest on po prostu, Lidl jest powiedzmy tak, należy do takich tanich marketów. Wiele osób z Was wiem, że tam kupuje Lidl, Aldi i po prostu stwierdziłem, że taki unboxing łącznie z taką krótką recenzją. Mamy setkie pudełko, taki no dosyć powiedzmy smart wyglądający dyfuzor. Były jeszcze inne w kształcie takiego szpica, ale one trochę wyglądały jak jakieś narzędzie medyczne bardziej niż dyfuzory. No i zobaczymy. Docelowo potrzebował będę jeszcze jeden, ten będzie w domu, a drugi będę chciał do biura. Ten do biura chcę, żeby był brązowy w kolorze takiego drewna. Lidl coś takiego oferuje, ale widziałem większe i mocniejsze w podobnej cenie, czyli za około właśnie 20 euro. No i tutaj mamy właśnie pudełko. Najpierw tutaj właśnie rzuca nam się w oczy taka miarka. Ja moi kochani takiego dyfuzora jeszcze nie używałem nigdy, także nie wiem tak naprawdę, do czego jest ta miarka. Zakładam, że albo do odmierzenia wody, albo olejków, albo jednego i drugiego. Chociaż olejki, tak jak mówiłem, lawenda i zielona herbata. Zaraz sobie możemy ten powąchać. Ładnie. Pomyślałem, że lawenda będzie pachniała trochę jak taki zapach na mole do szafy, ale pachnie ładnie. I teraz zobaczmy sobie zieloną herbatę. Też bardzo ładnie. Pachnie, moi kochani, jak w takim fajnym spa. Także naprawdę ten efekt zdaje się być bliski. A coś tak się dziwnie domykają, tak trzeba zobaczyć. Także miarka, zakładam, że pewnie głównie do wody, a olejki pewnie się jakoś tam na krople aplikuje. No i mamy nasz dyfuzor i tam widać jeszcze kabel do prądu. Kabel, zwykły kabel z taką końcówką okrągłą i dyfuzor i instrukcja obsługi. Nie będę raczej oryginalny, jeżeli rzuciłbym ją tam po prostu gdzieś w kąt pokoju, ponieważ wiele osób to robi. Ja nie tyle, że nawet chciałbym to ewentualnie zrobiłbym albo nie zrobił dlatego, żeby to fajnie wyglądało na filmie, ale ja po prostu faktycznie zwracam uwagę na wytyczne producenta, kochani. To, co jest najważniejsze, czyli Inbetriebnahme Bedienung, czyli 12, strona 12, czyli właśnie ile wody można wlać, ile dać do tego na przykład olejku i tak dalej, czy to się zgrzewa, ile takie podstawowe rzeczy. Nie studiuję instrukcji obsługi, ale takie podstawowe rzeczy zawsze, żeby jakiegoś urządzenia nie uszkodzić, żeby dać odpowiednią ilość wody, środka czystości, cokolwiek by to nie było, że jak coś się musi odpowiednio nagrzać, rozgrzać i tak dalej, i tak dalej. Także te punkty zawsze sprawdzam. Informacja, że tam Krople olejków mogą uszkodzić meble. No i zaczyna się. Postawić to na równym i twardym podłożu. Jestem sobie w stanie wyobrazić, że ktoś postawi to na jakimś krzywym elemencie, fragmencie, jakimś kocu i już będą problemy. Dobrze, ale najpierw zanim może ten, żeby móc to równolegle sobie ogarniać, zapieczętowane taką folią i już ukazuje się naszym oczom dyfuzor. Mój kontakt pierwszy z tym dyfuzorem jest taki, że ten plastik, z którego jest on wykonany, oczywiście ja liczyłem, że to będzie z plastiku i zdawałem sobie z tego sprawę, ale jest to taki plastik, kurde, ciężko to nazwać, taki trochę toaletowy. Na opakowaniu wyglądał on nieco matowo dosyć i elegancko. Mając to w ręku, no to wygląda to jak, nie wiem, jakaś taka miska czy coś. Także jeżeli chodzi o to, nie mówię, że to się przekłada bezpośrednio na jakość wykonania, ale ten taki feeling po prostu po wzięciu do ręki jest słaby. Dlatego pytanie, czy chcecie, żeby to był też element, nie mówię też, że to będzie złe, ale jest przede wszystkim pytanie, które warto uwzględnić, czy chcecie, żeby był to też element dekoracji, przykuwał wzrok. Taki miałem cel właśnie też do biura, dlatego już po samym kolorze, kształcie i wyglądzie taki, jak nawet był na opakowaniu, nie spełniało to moich oczekiwań. Ale do domu postawimy to gdzieś może w sypialni, gdzieś to może w ogóle nie będzie widoczne. Poza tym chciałem z ciekawości to przetestować, ponieważ jest to jedno z tańszych urządzeń, jakie mogłem znaleźć, zobaczyć, a zarazem jakiejś takiej firmy, powiedzmy w Lidlu, czyli jakiejś jakości tam można się spodziewać. Jak to rodzice kiedyś mówili, Krystian, byle jak, ale się zachowuj. Tak samo tutaj z tym, jakość może być byle jaka, ale jakaś jest. W odróżnieniu od jakichś chińskich, takich, no wiadomo, że to też jest prawdopodobnie wyprodukowane w Chinach, ale w odróżnieniu od takich chińskich, chociaż nie, niby Niemcy, takich chińskich, no z AliExpress, gdzie nie dość, że czekasz 3-4 tygodnie, na końcu przyjdzie coś, co ci się rozpada w rękach. A tutaj przynajmniej jakby co, można iść do sklepu, wymienić, zareklamować i nie będzie raczej z tym większego problemu. Czyli ściągnąć dekiel. No i maksymalnie czystą wodą z kranu 120 ml, czyli maksymalna też, tak jak jest na miarce, maksymalna ilość mamy napełnić tym dyfuzor. I na to możemy dodać 2 do 4 kropli wybranego olejku. Na końcu zakładamy dekiel. No i mamy pierwszą jakąś taką ważną, powiedzmy, uwagę, czyli mamy uważać na to, żeby, achten Sie darauf, dass die Dampfaustrittöffnung nicht direkt über den Lüftungsschlitz platziert wird, da ansonsten kein Dampf austreten kann. Czyli to jest Lüftungsschlitz. Schlitz to jest taka właśnie, taki, no właśnie otwór ciężko powiedzieć, bo chodzi o to, że taki prostokątne takie nacięcie, coś takiego, to jest Schlitz po niemiecku. Szpara, szczelina. O.
A Öffnung, no to właśnie jest otwór, czyli można oczekiwać, że jest okrągły. No mamy uważać, żeby to nie było bezpośrednio na tym. Bezpośrednio też nie idzie, widzicie, nie zakłada się to, bo to jest specjalnie takie profilowane. Ale co robimy najprościej? Po prostu pracujemy to w innym miejscu, może po przekątnej na przykład. Czy tu jest ten Lüftungsschlitz, a tu jest po prostu ten Öffnung. No i teraz mamy tutaj krótką instrukcję jeszcze, jak działa to pod kątem elektronicznym. No mamy dwa guziki, wiadomo. Tu jest włącz, tu jest kolorek, to zmiana koloru czy coś. No i na przykład ważna wskazówka kolejna, jaką wyczytałem, nie opróżniajmy nigdy tego urządzenia w sensie z wody, przez, czyli wychylając, wylewając wodę tak, przez ten wlot znowu powietrza czy wylot. Przez tą szczelinę. Czyli na przykład, tu jest przykładowo nawet strzałka, to prawdopodobnie też taką właśnie z takim założeniem do opróżnienia wody, że żeby, no właśnie też może nie przez guziki, to też by było dobre. Czyli właśnie tu tym bokiem albo tym bokiem, przy czym tym też nie jest <laughs> najlepiej, bo tutaj mamy zaraz podłączenie do prądu. Czyli właśnie najlepiej tam, gdzie jest ta strzałka, czyli ogólnie jest informacja, żeby nie wylewać tędy, ale żeby uważać na tą strzałkę, która tutaj się znajduje do wylewania wody. No i takimi drobnymi smaczkami, zobaczcie, ja teraz poświęciłem, nie wiem, nagranie leci 10 minut, na przeczytanie poświęciłem może 2 minuty i już wiem, że jakich ważnych błędów nie popełniać. Tak, jeżeli na przykład się osłabi produkcja właśnie pary, widzicie, to są wszystkie takie rzeczy, czy tutaj mgiełki jest napisane, no bo to wypuszcza z siebie mgłę, taką parę, to trzeba to dno ceramiczne tutaj przeczyścić, ponieważ się może zbierać różny osad i tak dalej. No i następna informacja, żeby w żadnym wypadku nie próbować jakimiś ostrymi ani szpiczastymi elementami zdrapywać na przykład resztek kamienia, który się mógł osadzić tutaj właśnie na tej ceramicznej płytce. Dobrze, no i to wszystko, także moi kochani, idziemy po wodę i patrzymy, jak to będzie tutaj furczało i buczało. 120 ml wody i teraz możemy to tutaj nalać. Chciałem jeszcze przeczytać, czy jest jakieś zalecenie jakieś właśnie, czy nalewać tutaj właśnie olejek, czy dopiero do środka. Jest tutaj napisane, żeby nalać wodę, a potem dodać do tego olejek. Prawdopodobnie nie będzie to miało bezpośredniego, nie miałoby to bezpośredniego znaczenia, ale może są jakieś właśnie takie, że się osad zbiera czy coś. No i teraz sobie wybierzemy. Ja jestem ciekaw tej zielonej herbaty, bo zapach lawendowy jakby to już no, jest mi powiedzmy znany. A ten z Was to był w Chorwacji, to w ogóle wie, <laughs> co to jest lawenda, bo jest tam tego wszędzie pełno. No, to, że jesteśmy hardkorowi, to damy sobie 4 krople. Zobaczymy, jak to się leje.
Raz, dwa, trzy, cztery. Opa! Panie, to chyba poszło z 5 kropel. Mam nadzieję, że nas nie pozabija. I teraz mamy nie na tym, tylko tutaj na przykład ciach, tu może właśnie o bezpośrednio. I włączamy i automatycznie ma się zacząć produkcja naszej mgły. Kolor się włączył. O, widzicie, już się produkuje mgła. Bardzo ładnie pachnie. Tym guzikiem do oświetlenia można fiksować, jak to było napisane, czyli zablokować sobie jakiś wybrany kolor, na przykład jest niebieski, teraz jak go wcisnę, to powinien pozostać. Teraz możemy to wyłączyć i z powrotem włączyć i będzie teraz zmiana kolorów. Na tą chwilę podsumowując, bo teraz możemy zadać sobie pytanie, czy polecam, czy nie polecam, mając ten pierwszy kontakt. Powiem, że jak ktoś szuka dyfuzora, to polecam. Nie testowałem tą chwilę jeszcze innych, będę miał pewnie więcej do powiedzenia, jak przetestuję ten, który sobie chcę kupić do biura. Natomiast działa, jest, tak jak mówiłem, plastik, z którego to jest wykonane, nie przekonuje zbyt do siebie estetyką, natomiast jest stabilny, dobrze wykonany. Zresztą to jest proste urządzenie, tak? Kawałek grzałki w sumie i tyle. Natomiast wszystko, co potrzeba, olejki są w zestawie na start, czyli można od razu ruszać, nie trzeba się znać, jakie olejki gdzie dokupić, tylko można od razu dać gazu. No a po jakimś czasie będziecie chcieli, to może mogę też wypowiedzieć, że zadacie mi pytanie na Instagramie, zapraszam też na Instagram, Krystian od Finansów DE, to tam możecie sobie zajrzeć i napisać i zapytać i mogę Wam dać znać, jak to właśnie po czasie widzę, jak zdało to egzamin, czy jakieś usterki wyszły, czy plastik zaczął, nie wiem, się pękać, rozchodzić i tak dalej, czy było raczej dosyć stabilnie, moi drodzy. Dobrze, także cieszę się z tego spędzonego z Wami czasu i dajcie znać, co ewentualnie mam jeszcze przetestować i mogę tego typu testów, unboxingów robić więcej, z jakichś popularnych, powiedzmy, sieciówek z Aldi, Lidl, jakieś Kauflanda i tak dalej. Co byście tam chcieli, to chętnie mogę zrobić to za Was. No a po co Wy macie wydawać pieniądze, jak można już tutaj sobie to obejrzeć na spokojnie w domu. Zapraszam do następnego odcinka, zapraszam też do serii rozrywkowych, na przykład czego nie mówią Polacy, zapraszam do wywiadów, do serii edukacyjnych, tam gdzie możecie się dowiedzieć, czym jest na przykład szufa w Niemczech, jak ją pobrać, jakie ubezpieczenie, czy prywatne, czy państwowe jest dla Ciebie lepsze, co musisz wiedzieć z jakie są ubezpieczenia samochodu na przykład, co musisz wiedzieć, jeżeli chcesz otworzyć firmę w Niemczech na przykład, jakie ubezpieczenie wtedy jest obowiązkowe i tak dalej, i wiele, wiele więcej dowiesz się u nas na kanale. Hej!